Bronowanie hali. Hala przystosowana do jazdy Western Reining. Podłoże musi być płaskie jak stół, twarde. W tym przypadku jest to podłoże bardzo dobre, naturalne. Nawieziona jest specjalna glina, specjalnie ubita walcami, walcami wibrującymi, wyrównana równiarkami drogowymi, takimi jakie robią autostrady. Nawieziony specjalny piach o specjalnej gramaturze, glina o specjalnej gramaturze, brona z szyną, z listwą tylną, tnącą, z grabiami spulchniającymi, z pługiem wyrównującym nierówności. No, brona rewelacja. Ciągnik FEND trzysta siedem L S E. Super daje radę. Napęd na cztery koła. Ciągnik osiemdziesiąty szósty rok. Zobaczcie, jak to równa, elegancko, równiutko. Konie się nie kontuzjują, pięknie ślizgają. Wszystkie elementy reiningu można znakomicie robić. Hala, e, długość siedemdziesiąt metrów, szerokość dwadzieścia pięć metrów. Wkrótce będzie dobudowana do tej hali hala trzydzieści pięć metrów na siedemdziesiąt metrów, czyli dwie hale połączone razem po długości, nie obok siebie, i będzie można robić slajd stopy, rozpędzając się od początku hali do końca, czyli prosta będzie miała, uwaga, sto czterdzieści metrów. Chyba jedyna będzie to taka hala w Polsce i w Europie. W Polsce myślę, że na pewno, jeżeli chodzi o Western Reining i w ogóle o, o, o hale jeździeckie, to będzie najdłuższa hala w Polsce, jak do tej pory. Mamy teraz listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. W Europie też nie znam, nie widziałem takiej hali ani we Włoszech, ani w Austrii. Szwajcaria, Belgia, Holandia, Niemcy. W Kreuz jest hala zajebista, czterdzieści na osiemdziesiąt, ale sto czterdzieści metrów długości nie ma żadnej. Także wracając do bronowania, to jest świeżo po dosypaniu piasku. Grubość podłoża od bazy, od bazy, baza, powtarzam, jest równiutka, jest równa jak stół. E, dosypany piach, który jest przemielony, wyrównany, e, broną. Ta brona wyrównuje z tyłu specjalnymi grabiami.
Eee, dwanaście centymetrów. Podłoże ma około dwanaście centymetrów. Prawidłowo powinno być od ośmiu do dwunastu. To w zależności już od trenera, który jeździ, od e, celu, sposobu jazdy. Najważniejsze jest to, żeby konie się nie kontuzjowały, żeby to podłoże było równiutkie, nie za płytkie, nie za głębokie, bezpieczne przede wszystkim. Także tu akurat jest idealne podłoże, idealne. Wiadomo, że na treningu, czyli w domu, jak to mówi jeden z najlepszych trenerów reiningowych w Polsce, nie ułatwiamy życia w domu. Konie w domu muszą mieć trudniej, ciężej, tak żeby na zawodach miały lżej i bardziej z przyjemnością to wszystko robiły. Także podłoże zazwyczaj powinno być trochę trudniejsze, trochę cięższe dla koni w domu, czyli w stajni domowej, czy w stajniach, w tych, których trenujecie, jak na zawodach. Także super się. Może tutaj pokażę wam tą bronę, jak z tyłu bronuję. Jadę w ścianę. Po prostu brona zajebista. Daje radę bez problemu. Pięknie tnie. No jestem tu sam, to ciężko mi to nagrać, ale na tym ja jestem taki nierozciągnięty trochę. O, bo zaraz jadę w ścianę. Ale no, no tutaj zgarnia. Tam bronuję. Dobrze, kończę, bo ktoś tam na mnie czeka.